Cześć! Opowiem Wam dzisiaj o powerbanku firmy Fresh and Rebel osiemnaście tysięcy megaamperogodzin. Jest to powerbank w kolorze Dreamy Lilac i porównamy sobie tę nową wersję z poprzednią. Jesteście ciekawi, co się zmieniło w nowym modelu? No to zapraszam do oglądania materiału. Opowiem Wam też o tym, gdzie najczęściej używam takiego powerbanka, no i czy rzeczywiście sprawdza się w codziennym użytkowaniu. Jak zwykle firma przyzwyczaiła nas do dużych detali, do świetnego wykonania, nawet takiego pudełka. Mamy tutaj taką aksamitną tasiemkę. Z, na jednym boku jest taka skrótowa specyfikacja dotycząca wejść. Na pleckach informacja dotycząca tego, że możemy jednocześnie podłączyć aż trzy urządzenia. No i że ten powerbank posiada szybkie ładowanie. Jest też informacja dotycząca tego, co znajdziemy w środku tego opakowania. No i bits and bytes, czyli skrót specyfikacji. Dobra, no to w takim razie otwieramy pudełko. Ono formę takiej książeczki. Pierwsze wrażenie zdecydowanie lepsze niż modelu poprzedniego. Za chwilę Wam pokażę, jak wyglądał powerbank osiemnaście tysięcy megaamperogodzin starszej generacji. Z jednej strony w ogóle zobaczcie, że na całym powerbanku wokół powerbanka znajduje się taka satynowa poświata, taka wstążka satynowa. Ona połyskuje nam w świetle. Jest to świetny, świetny ozdobnik takiego powerbanka, dlatego że to urządzenie wcale nie wygląda jak przenośna ładowarka, tylko znając już firmę Freszy i asortyment tej firmy, urządzenia marki mają coś z ozdoby i no, mogą one służyć jako dekoracja też naszych pomieszczeń. Z łatwością zmieści się to urządzenie w torebce, w plecaku. No i teraz zobaczmy, jak wygląda. Z jednej strony posiada ona taką gumową metkę z emblematem firmy. Widzicie raczki. I z drugiej strony jest nazwa firmy na tej metce. Na lewym brzegu mamy przycisk do włączania. No i ja włączyłam i teraz diody nam się zaświeciły, czyli bateria jest w pełni naładowana. Mamy trzy wejścia, jest to wejście U S B i dwa typu C, czyli możemy jednocześnie ładować aż trzy urządzenia i zaraz pokażę Wam, jak podłączyć urządzenie, jak to wygląda. No i co? I w zasadzie o powerbanku można powiedzieć o jego wyglądzie tyle. No jest świetnie wykonany i teraz spójrzcie, jak wyglądał model poprzedni. Moim zdaniem nie ma porównania, ten jest zdecydowanie lepszy. Zobaczcie, jaki, jaki ten model jest kanciasty i na co zwracałam uwagę podczas tego modelu, co mi się nie podobało. Powiedziałam Wam już o tym w recenzji nagranej wcześniej, link do tej recenzji Wam podrzucę.
Nie podobała mi się faktura, wykończenie tego właśnie powerbanka, bo możecie zobaczyć, jak łatwo przyjmuje ślady, no i jak to nieestetycznie wszystko e, wygląda. W przypadku tego modelu i tego koloru, chociaż myślę, że kolor nie ma wielkiego znaczenia, e, będzie zupełnie inaczej, dlatego że mm, ta faktura, te polimery nie są takie gumowe, jak w przypadku starego powerbanka. Na co zwracamy uwagę, to oczywiście kształt opływowy, e, takie zaokrąglone krzywizny, e, wszystko jest delikatne, ładnie wykończone i miłe w dotyku. Natomiast ten powerbank jest bardzo kanciasty. To ym, przyjmowanie śladów <laughs> dla mnie jest niedopuszczalne, no bo zobaczcie po kilku miesiącach używania tego powerbanka jak on wygląda. To teraz opowiem Wam trochę o specyfikacji.
Nowy powerbank jest nieznacznie większy i cięższy od modelu poprzedniego, ale opływowy kształt sprawia, że na pierwszy rzut oka nowa wersja wydaje się zgrabniejsza i mniejsza. W modelu poprzednim mamy trzy wejścia, w tym dwa U S B A, czyli te szerokie, i jedno typu C. Natomiast nowy model Freszy został wyposażony także w trzy wejścia, ale tym razem do dyspozycji mamy tylko jedno gniazdo U S B, natomiast dwa typu C. Do zestawu dołączony jest jeden kabel U S B A do C, natomiast jeśli chcemy ładować kilka telefonów jednocześnie, no to będziemy potrzebować dodatkowych kabli i musimy się wyposażyć w kable C do C, bo jak wspomniałam, w tym przypadku jest tylko jedno gniazdo A do C. Poziom naładowania obu powerbanków sprawdzimy za pomocą wskaźnika. No i w nowym modelu przycisk, który należy włączyć, znajduje się z boku na satynowej połyskującej wstążce otaczającej urządzenie. Natomiast w modelu poprzednim przycisk taki znajdziemy przy gniazdach. Cztery diody oznaczają w pełni naładowane urządzenie, natomiast im mniej połyskujących L E D-ów, no to jest informacja dla nas o tym, że urządzenie będzie potrzebowało ładowania. Powerbanki, czyli te takie mobilne ładowarki, sprawdzają się w sytuacjach, kiedy jesteśmy odcięci od źródeł energii, no i na przykład na wycieczce, podczas wędrówki górskiej, a także z uwagi na posiadany atest zabierzemy to urządzenie na pokład samolotu. Nie jest to jednak żadną innowacją, ponieważ już poprzedni model powerbanka Freszy taki atest posiadał. Dodatkowo w nowej wersji powerbanka Freszy mamy ochronę przed wysokim napięciem, nadmiernym prądem, przegrzaniem, przeładowaniem, a także nadmiernym rozładowaniem i zwarciem, co też występowało, te ochrony także miały miejsce w modelu poprzednim. No i teraz jedna z ważniejszych spraw, które myślę interesuje nas wszystkich.
czyli ile potrzebujemy czasu, aby naładować smartfon do pełna przy użyciu tego powerbanka, dlatego że ten model posiada funkcję Power Delivery. No i producent zapewnia, że naładujemy nim telefon dziesięć razy szybciej, ale to oczywiście zależy od rodzaju telefonu i baterii. Sprawdziłam to na przykładzie smartfonu Huawei P czterdzieści, który posiada baterię trzy tysiące osiemset megaamperogodzin. A teraz zobaczcie, jak przebiegało ładowanie. Podczas ładowania działo się coś niezwykłego, ponieważ osiemdziesiąt siedem procent baterii powerbank naładował w godzinę jedenaście i rzeczywiście ten pierwszy etap ładowania urządzenia przebiegał błyskawicznie, natomiast aby naładować pozostałe trzynaście procent, no to urządzenie potrzebowało aż pół godziny, co w rezultacie daje nam baterię w pełni naładowaną w godzinę i czterdzieści dwie minuty. Powerbank Freszy jest gadżetem świetnie wykonanym. Jeśli chodzi o design, jakość, detale, no to marka utrzymuje stale wysoki poziom, no i dobrze, bo w sumie mocną stroną produktów Fresh jest właśnie styl i taka specyficzna gama kolorystyczna, w której nie znajdziemy ani czerni, ani bieli. Przyjrzyjcie się też dobrze ozdobnikom, tej satynowej poświacie, zaokrąglonym krzywiznom. To wszystko ze sobą współgra i tworzy spójną całość, ukrytą w eleganckim opakowaniu, no i nadaje się na prezent dla kogoś, kto korzysta z takiego rodzaju urządzeń. W zestawie otrzymujemy także kabel w takim samym kolorze, no i jest to gratka dla osób, które chcą sprawić radość bliskiej osobie, no bo cena tego powerbanka niska nie jest, więc myślę, że bardziej kupimy go w prezencie. W przypadku tego powerbanka Fresh osiemnaście tysięcy megaamperogodzin, no to jak wspomniałam Wam, mamy ultra szybkie ładowanie z funkcją U S B P D, no i mocą dwudziestu watów. Nowy model Freszy jest mocniejszy, szybszy, potrafi precyzyjnie dostosować moc do parametrów ładowanego urządzenia i to oczywiście jest na plus. A co mi się nie podoba, no bo są też takie rzeczy i nie biorę tutaj w ogóle pod uwagę parametrów metrycznych, bo różnice w wymiarach i wadze urządzenia nie są duże, aby, aby o nich mówić, ale jest coś widoczne. No i to, co jest odczuwalne, to zmiana właśnie w rodzaju i liczbie portów. W porównaniu z modelem poprzednim jest tylko jedno wejście U S B A, więc jeśli chcemy podłączyć urządzenie o wejściach C, musimy posiadać taki kabel C do C.
No i fajnie jednak byłoby, gdyby w zestawie znalazł się też kabel U S B C do C. No i jeszcze ładowanie smartfona. Do pewnego poziomu przebiegało ono błyskawicznie, natomiast aby dobić do stu procent, no to powerbank Freszy potrzebował nieproporcjonalnie więcej czasu. Na dziś to tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do odwiedzania mojej strony, do której link zostawiam Wam pod filmem. No i zachęcam także do subskrypcji kanału, aby nie ominąć nowych nagrań. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!